Dostałeś list od Świadków Jehowy? Myślisz, że jesteś taki wyjątkowy? Pisanie listów to stara, znana od dawna metoda głoszenia i zazwyczaj robiliśmy to, gdy byliśmy świadkami Jehowy, gdy była zła pogoda, ktoś był chory, komuś, nie wiem, życiowe warunki nie pozwalały na to tradycyjne chodzenie od domu, no to wtedy siadało się przy kawce i pisało w miłym towarzystwie listy. Listy były pisane na zapas, na przykład w sytuacjach, gdy kogoś nie zastaliśmy w domu. Dlaczego pisać takie listy odręcznie dzisiaj, gdy mamy znacznie większe możliwości trafienia na masową skalę do ludzi? No to jest pewna forma manipulacji. Jeśli ty dostaniesz dzisiaj taki odręczny list, a nie jakąś ulotkę z banku kolejną z możliwością kredytu, to wydaje ci się, że ktoś specjalnie pomyślał o tobie. No i od razu czujesz się wyjątkowo. Hmm. Ja mam jeszcze jedną hipotezę. Bo wiecie, siedzenie z koleżanką przy kawusi, pisanie listów, no to jest generalnie żmudne zajęcie. I napiszesz w ciągu takiej godziny, nie wiem, pięć listów. Wydaje mi się, że świadkowie po prostu są zachęcani do takiej formy, żeby im się wydawało, że robią bardzo ważną, istotną rzecz, którą można by było zrobić znacznie szybciej, prościej i efektywniej. No ale dzięki temu czują, że, że są ważni i wypiją sobie kawkę i jest miło. Dostałaś kiedyś taki list? Napisz w komentarzu.
O czym był?
O czym był? <laughs>